Prologic Element Q R Tri-Sky Pod Rod to rodpod, jak widzicie, potężnych rozmiarów. To jest jego domyślna konfiguracja. W tej chwili są zastosowane te krótsze nóżki. Jak widzicie, mam tutaj jeszcze w ręku dwie nóżki, które są dłuższe, stąd możliwość konfiguracji tego rodpoda do skypoda. Łowimy w takim miejscu, które no de facto uniemożliwia nam za bardzo użycie podpórek, dlatego że podłoże tutaj jest twarde, a poza tym ta barierka sprawia, że no wędki muszą iść nad nią. Dlatego właśnie użycie rodpoda jest w tym wypadku najrozsądniejszym rozwiązaniem. Ale w sytuacji, w której łowicie na przykład na ogromnych zaporówkach, albo gdyby te barierki były jeszcze wyższe, bądź łowilibyście nad trzcinami, nad jakimiś przeszkodami, to w tym, w tym wypadku wchodzą do gry te dwa długie badyle, które mam tutaj właśnie przed sobą. Niemniej w tym filmie pokażemy Wam, jakie są konfiguracje tego rodpoda. Jak widzicie, mam tutaj akurat dwie wędki, ale możliwość jest zamontowania trzech wędzisk. Przejdźmy dalej do wszystkich jego atutów, bo jest ich całkiem dużo. Busbary, jak widzicie, z tyłu węższy, z przodu szerszy, sprawiają, że wędziska delikatnie rozchodzą się. Dzięki temu na przykład kiedy wracacie z wywózki bądź zarzucacie zestawy i holujecie rybę, macie większą możliwość do tego, żeby manewrować pomiędzy zestawami. Ponadto fajne pokrętło, które umożliwia regulację wysokości tych busbarów. Nakrętki kontrujące ułatwiają mocowanie czy to sygnalizatorów, czy to bat gripów. Jeżeli chodzi o nóżki, łatwa możliwość złożenia i rozłożenia ich sprawia, że możemy tak samo regulować wysokość położenia. Widzicie, w tym wypadku szczytówki idą nieco wyżej. W sytuacji, w której macie naprawdę wysoką przeszkodę, bądź kiedy łowicie na dużym zbiorniku zaporowym i rodpod jest wstawiony w wodę, wtedy do gry wchodzą te dwa długie badyle, które stoją oparte w chwili obecnej o barierki. Proponuję, żebyśmy je teraz zamontowali. Zobaczycie, jak wysoki jest to rodpod. Wymiana jest bardzo szybka, bo wystarczy, że odblokujemy. Może wyłączymy te sygnalizatory na chwilę obecną. Wystarczy, że odblokujemy tutaj zaciski, ściągamy je i wymieniamy na dłuższe. W tej sytuacji już zobaczcie, jak on stoi. Wygląda co najmniej, jakbyśmy mieli z niego strzelać. A naprawdę można byłoby się pokusić o strzelanie z niego, bo jest mega solidny i stabilny. Co do samych nóżek, to możemy regulować jeszcze kąty nachylenia ich. Wystarczy odkręcić nakrętki dociskające nóżki do całego statywu i możemy wtedy zmienić kąt ich ułożenia. Ale to nie koniec, bo przecież możemy rozłożyć jeszcze te nóżki tylne.
I możemy rozłożyć te nóżki przednie. No w tym momencie to już jesteśmy w stanie łowić nad każdą przeszkodą i w każdych warunkach. Bez względu na to, czy jest to głęboka woda, czy są to wysokie roślinności, typu trzciny, typu jakieś zawady, czy tak jak w tym wypadku, no po prostu balustrady. Wiadomo, że tu nie, nie, nie trzeba było, bo jak widzieliście, nawet te domyślne ustawienie na płasko wystarczyło, żeby nad tą balustradą łowić, ale w innym przypadku, kiedy mielibyśmy na przykład, tak jak mówię, trzciny, czy jakieś kołki w wodzie, czy coś w tym rodzaju i chcielibyśmy te szczytówki unieść możliwie jak najwyżej, to mamy do tego sposobność. Tak samo jak i tylny, tak i przedni busbar jest w bardzo prosty sposób regulowany. Wystarczy odkręcić te pokrętło dociskające i z powrotem je dokręcić. Oprócz tego, że sam rodpod jest długi, no to jeszcze producent umożliwił nam wydłużenie go dzięki zaciskom, zaciskom na środkowych wspornikach. Gdybyście łowili na przykład na takich łowiskach jak Tribal, gdzie wiatry są tak silne, że opiekun zamontował karabinczyki w cementowym podłożu, to macie możliwość przypięcia właśnie rodpoda za pomocą karabinczyka z oczkiem, który jest tutaj w zestawie dołączony i w tym momencie nie zwieje Wam waszych wędzisk, nie przewróci, co mi się osobiście zdarzyło akurat, kiedy wędkowałem w tam. No i to świadczy tylko o tym, że ten rodpod jest dedykowany naprawdę do ekstremalnego łowienia. Żeby niczego nie pomylić, teraz będę się posiłkował telefonem, żeby podać Wam dokładne wymiary tego tripoda. Jeżeli chodzi o te przednie nogi, o te dłuższe nogi, to mamy tutaj możliwość regulacji od stu do stu osiemdziesięciu centymetrów. Tak jak widzicie, dwie w zestawie. Co do tylnych nóg i tych przednich, które domyślnie przychodzą, one są w zasadzie w tej samej długości co te tylne, od trzydziestu ośmiu do sześćdziesięciu centymetrów długości. Cztery w zestawie. Jeżeli chodzi o busbary, przedni ma szerokość czterdzieści osiem centymetrów, tylny trzydzieści osiem centymetrów, a ta główna belka jest regulowana od siedemdziesięciu aż do stu dwudziestu ośmiu centymetrów długości, czyli w zasadzie jeżeli łowicie rzutowo i macie wędki nawet trzynastostopowe, idealnie sobie poradzi i będzie bardzo stabilny. Nazwa Q R tyczy się wymiany nóżek, bo jak widzicie, wystarczy odblokować ten mechanizm, zdjąć podpórkę, założyć z powrotem. W momencie, kiedy chcemy ją wymienić, zablokować. Nie musimy nic odkręcać, to jest bardzo, bardzo wygodne. W chwili obecnej ten rodpod kosztuje pięćset sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na Rockworld. Jest w promocji, także super pomysł na to, żeby przygotować się na przyszły sezon.